Witajcie, tylko dwa słowa, bo chciałam Wam opowiedzieć o pewnym bardzo ciekawym zakupie. I ja przede wszystkim pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich, którzy komentowali ostatnie wideo. Bardzo przepraszam, po prostu wróciłam tak śmiertelnie wykończona, że po prostu padłam. Dzisiaj wieczorem powinny się pokazać przepisy na kwasy specjalnie dla pani Józefy. Pozdrawiam też serdecznie Jolantę i Graszkę. I moje psy też pozdrawiają. Jednocześnie, jeśli na filmikach czasem słychać szczekanie, to nie są to moje psy, tylko jest to po prostu miejscowe pospolite ruszenie, bo tutaj właściwie na dużej części posesji są psy, tylko nie są to psy takie jak kiedyś bywało, tylko w większości miniaturki o bardzo donośnym i przenikliwym głosie. I to było na tyle. Otóż yy, chciałam powiedzieć przede wszystkim, ja nie zamierzam nikogo i nic reklamować, a na pewno nie reklamowałabym y, czegoś takiego jak Rossmann. Ponieważ jeśli by nawet reklamować, to chyba polskie firmy, ale nie o to chodzi. A więc z góry tłumaczę, nie, nie dostaję żadnych pieniędzy za reklamowanie, co prawda czasami to szkoda, ale niemniej jednak taka jest prawda. Natomiast dzisiaj przy okazji odkryłam bardzo ciekawy preparat w Rossmannie i zachęcam tych wszystkich, którzy podobnie jak ja mają problemy z uczuleniem na insekty, na komary, meszki i tym podobne stworzonka, które zatruwają nam życie w ciepłej porze roku. A mianowicie odkryłam bardzo ciekawy środek. Jest to rzecz reklamowana jako olejek z drzewa herbacianego, podczas kiedy istotnie jest to mieszanina dwóch olejków, olejku z drzewa herbacianego i olejku cytrynowego. Jest to wyjątkowo dobre połączenie, które znajduje świetne zastosowanie w naszej, w aktualnej sytuacji, szczególnie w okresie letnim. Olejek z drzewa herbacianego jest jednym z najsilniej działających olejków o bardzo silnym działaniu. Przede wszystkim jest on w stanie świetnie dezynfekować przede wszystkim chorą skórę, a jednocześnie potrafi łagodzić ugryzienia komarów. W połączeniu z olejkiem cytrynowym jest to świetne połączenie, ja już sobie sprawdziłam i zachęcam Was do zakupu. Leczy także wszelkiego typu trądziki, infekcje. Wystarczy dodać kilka kropli do toniku bądź do mleczka kosmetycznego i od razu można walczyć z wszystkimi wypryskami. Można płukać zęby, zapobiega kamieniowi nazębnemu, zapobiega także próchnicy i odświeża oddech.
W ilości kilku kropelek na łyżeczkę wody łagodzi wszelkiego typu ugryzienia insektów i jednocześnie wspaniale działa jako tonik po wysiłku, przy obolałych nogach, naciągniętych mięśniach. Jest to wspaniała rzecz. Także w małej ilości, bardzo małej, możemy podawać na przykład psom, które się drapią. Możemy dodawać do szamponu, jest lepszy niż niektóre preparaty na łupież, a także zamiast sztucznych deodorantów możemy wykorzystać po prostu wodę z kilkoma kropelkami takiego olejku. I zwracam was, waszą uwagę na to, żeby jeśli decydujecie się kupować dezodorant, rzućcie okiem na składniki, jakie zawiera, ponieważ preparaty, które zawierają aluminium, już jak wykazały badania, są po prostu kankrogenne, czyli powodują nowotwory. Wydaje mi się, że jeśli istnieją naturalne środki, to może lepiej byłoby korzystać właśnie z takich środków, a nie nastawiać się na zagrożenie chorobami. No to jest bardzo istotna sprawa, więc w każdym razie y, warto wybrać się do Rossmanna i coś takiego kupić. Powinno to wystarczyć na całe lato, kosztuje to trzynaście złotych, a więc jest to cena praktycznie dwóch dezodorantów, a starczy na o wiele dłużej. Chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj spróbuję przepisy na kwasy wrzucić. Nabyłam drogą kupna ten właśnie zestaw, który ma zastąpić, umożliwić lepsze nagrywanie, ale na razie jeszcze go całkiem nie rozgryzłam i wieczorem będę próbowała coś nagrać, najlepiej fragment farfałków, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Natomiast później chętnie Wam przeczytam fragment instruk- instrukcji, w której nie jest co prawda podane, jak um, unieruchomić komórkę bądź aparat fotograficzny na statywie. Natomiast jest bardzo dużo doskonałych rad, a mianowicie takich, że nie powinniśmy połykać baterii, nie powinniśmy także ich gryźć, ani używać ich do zabawy. Więc ja nie wiem, miałam wrażenie, że chyba jest to produkt przeznaczony dla osób korzystających z gościny domów bez klamek, ale o tym może innym razem. Także y, dzisiaj w każdym razie chciałam Wam tylko polecić olejek z drzewa herbacianego, o którym spróbuję opowiedzieć o jego historii i wspaniałym działaniu y, przy innej okazji. Na razie jest to kilka słów i pozdrawiam Was serdecznie. Do miłego usłyszenia.